Kto jest Twoim autorytetem i dlaczego? Zadał Ci ktoś kiedyś takie pytanie? Jeśli masz autorytet, to przynajmniej odpowiesz. A jak nie masz? Zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu. To jest podcast w osiem minut do sukcesu. Nazywam się Kinga Panufnik i zapraszam Cię do spędzenia najbliższych ośmiu minut ze mną. Jeżeli szukasz inspiracji i zastanawiasz się, z jakich małych kroków składa się ten wielki krok do Twojego sukcesu, to to jest podcast dla Ciebie. Dzielę się swoimi doświadczeniami z wdzięcznością dla tych, którzy podzielili się kiedyś ze mną. Kiedy byłam w szkole podstawowej, mieliśmy napisać wypracowanie na temat, kto jest Twoim autorytetem i dlaczego. Zaczęłam się wtedy zastanawiać, kto jest moim autorytetem. Koledzy i koleżanki wokół bez problemu znaleźli taką osobę. Jedni mamę, inni wujka, ktoś papieża. Generalnie królowała obfitość. Mi się zrobiło głupio, bo wielu ludzi ceniłam, zarówno moich bliskich, jak i osoby znane, ale nie czułam, że są oni autorytetem, za którym podążam w życiu. Nie pamiętam, co napisałam na wypracowaniu, pewnie kogoś wzięłam, żeby po prostu dostać ocenę, ale pamiętam uczucie, które we mnie zostało. To było uczucie braku, jakiegoś rodzaju pustki. Powinnam przecież kogoś mieć. Ktoś bez autorytetu pewnie nie ma wartości w życiu. Czułam się jakaś uboga. I później wiele razy zatrzymywałam się i zastanawiałam, czy ja już kogoś mam? I odpowiedź znowu nie. Wierzyłam, że któregoś dnia pojawi się to uczucie. Jest mój autorytet. Trochę lat minęło i nikt się taki nie pojawił. Ale moje postrzeganie tematu się zmieniło i tym chcę się z tobą podzielić. Zobaczyłam, że jesteśmy różni. Jedni są tacy, że mają, zazwyczaj od dzieciństwa, przywiązanie do autorytetu. Jest to osoba, która wyraźnie staje się wzorcem zachowań czy ambicji. W późniejszym życiu dochodzą u nich kolejne osoby do grona autorytetów. Niekoniecznie jedna osoba jest nią przez całe życie. Dzięki takim osobom świat poznaje nowe technologie, nowe style, poszerza się wiedza i umiejętności ludzi, ponieważ oni wdrażają i rozpowszechniają odkryte przez kogoś, kto im zaimponował umiejętności. Taka osoba może na przykład założyć szkołę językową według metody Helen Doron, albo szkołę muzyczną według Suzuki, albo układać ludziom diety według Dąbrowskiej i być w tym najlepsza. Dzięki pracy takich ludzi inni korzystają z dobrodziejstw wynalazków i odkryć innych. Oni są propagatorami. Bez nich świat by się mógł nie dowiedzieć, a ludzie nie skorzystać z ciekawych rozwiązań, a tym samym nie moglibyśmy się rozwijać.
To jest rozwój wszerz, poszerzanie wiedzy i umiejętności odkrytych przez kogoś na nowe terytoria. W tej grupie mamy bardzo dużo ludzi, którzy korzystają na przykład z franszyzy, czyli kupują prawa do używania jakiejś technologii, czyjejś marki i prowadzą swój biznes, ale według narzuconego modelu, spójnego dla całego brandu. Nazwę ich propagatorami. Druga grupa to tacy, którzy podchodzą do już znanych obszarów z ciekawością, ale chętnie zmieniają je na kolejne. Mają ciągły apetyt na pogłębianie tematu, jakby szukali drugiego dna. Jeżeli to jest obszar dietetyki, to poznają jedną dietę czy sposób podejścia do żywienia człowieka, mogą nawet popracować trochę, układając według niej diety, ale już ich głowa będzie chodziła za kolejnymi ciekawostkami i mogą za chwilę podążyć na przykład za ajurwedyjskim podejściem do żywienia. Tu znów chwilę spędzą, poznają tę dziedzinę, może nie zgłębią ją tak dobrze jak propagatorzy, ale zrobią to po to, żeby za chwilę ruszyć dalej. Taka grupa wiedzy i doświadczenia traktuje jak trampolinę do kolejnego skoku. Ci ludzie często któregoś dnia zaczynają swoją własną praktykę według swojej własnej metody. Ona powstała tylko dzięki poznaniu tych wszystkich, na których się nie zatrzymali. Zdarza im się eksperymentować i popełniać błędy. To cena w sumie za szukanie tego nowego rozwiązania. Nazwę ich wymyślacze. Biorąc przykład szkół językowych, ci ludzie na pewno wymyślą swoją metodę i jeżeli założą szkołę językową, to według swojego własnego pomysłu na uczenie. Dzięki tym ludziom świat rozwija się wzwyż. Powstają nowe metody będące trampoliną dla kolejnych. Ta grupa potrzebuje propagatorów, żeby ich idee zostały rozpowszechnione na szersze terytorium. I w jednej, i w drugiej grupie są ludzie bardzo przedsiębiorczy, zakładający swoje firmy i z powodzeniem je prowadzący. Różni ich tylko metoda, według jakiej pracują. Ale w obu tych grupach mogą też się znaleźć malkontenci, wiecznie narzekający, albo na to, że utknęli w jednym miejscu i ogarnia ich już rutyna i nuda, albo tacy, których męczy już skakanie z kwiatka na kwiatek i nie mają odwagi, wiary w siebie, żeby po prostu zrobić coś po swojemu. W obu tych grupach są też inne ciemne strony. W pierwszej, w propagatorach, ryzykiem może być zbytnie wpatrzenie się w autorytet. Jeżeli ja robię diety według jednej metody, to na wszystkie inne mogę patrzeć z pogardą jako gorsze, mogę nie być otwarta na oglądanie różnorodności świata. Ryzyko to nazwałam zaślepieniem. Znamy z historii takie przykłady, gdzie ludzie podążali za przywódcami bez własnej refleksji. To może być w polityce, ale również może być w biznesie.
W drugiej grupie wymyślaczy ryzyko jest inne. To ryzyko nazwałam syndromem Boga. Człowiek może wpaść w taki samozachwyt własną doskonałością, pomysłowością, twórczością, że zapomina o wdzięczności dla tych, dzięki którym znalazł się w tym miejscu, bo żeby skoczyć wysoko, trzeba czasem wielu, wielu trampolin. Wiedzy i doświadczenia innych i tylko one mogą nas zanieść wysoko. A teraz wyzwanie na kolejny tydzień. Popatrz, do której grupy ci bliżej. Jakie masz wartości? Jak pracujesz? Czy masz autorytet? Czy chętnie rozpowszechniasz jedną metodę, dzięki czemu inni mogą ją poznać i z niej korzystać? Czy poznajesz czyjeś doświadczenia, wiedzę po to, by znaleźć swój sposób? Jak już poczujesz, gdzie ci bliżej, to sprawdź, czy nie znosi cię na niebezpieczne pola. Jeżeli bliżej ci do autorytetu, to zobacz, czy nie utknąłeś w miejscu, który już cię nuży, czy nie męczy cię rutyna. I zobacz, czy masz otwartość i zgodę na rację innych. Sprawdź, czy nie podążasz za swoim wzorcem zbyt radykalnie, nie dając innym prawa do swoich racji. A jeżeli nie masz autorytetu, to zobacz, czy poznajesz nowe po to, by szukać swojego, czy może utknąłeś w wiecznym rozwoju, a twoje nie może się wykluć? I popatrz, czy w sercu pozostaje wdzięczność dla wszystkich nauczycieli za wszystkie doświadczenia. Pamiętaj, że nie ma lepszych czy gorszych. Mieć autorytet jest lepiej, czy nie mieć jest lepiej. Właśnie chodzi o to, że nie ma tu nic lepiej. Rozwijamy się dzięki temu, że jesteśmy różnorodni i szanujmy swoją inność, a skorzystamy na tym wszyscy. To tyle na dziś. Do następnego razu. Cześć. To był podcast w osiem minut do sukcesu. Jeżeli czujesz niedosyt, to dobrze, bo lepiej zostać lekko głodnym niż się przejeść. Mam nadzieję, że chętnie posłuchasz kolejnych odcinków. Aby nie przegapić, zapraszam do newslettera, a każdy nowy odcinek przyjdzie wprost z produkcji na Twoją skrzynkę w w w kropka w osiem minut do sukcesu kropka p l. Zapraszam Cię również do subskrypcji. Jeżeli uważasz, że dla kogoś to też będzie cenne, pomocne, to podziel się proszę tym. Wszystkiego dobrego. Cześć!